Dostałem paczki. Tutaj ma być brykieciarka. Także zaraz będziemy to odwijać i będziemy zaglądać, jak to wygląda. Wstępnie tektury wyciągnęliśmy. Spójrzcie, tu mamy instrukcję nawet złożenia tego, jak to ma wyglądać, jak to będzie wyglądało. No tu zostało jeszcze tylko w bąbelkach pozawijane. Widzę, że dosyć solidnie jest to wszystko pozawijane. Myślę, że nic się nie uszkodziło, że wszystko będzie w całości. No zaraz będziemy patrzyli resztę. Wstępnie połapałem, bo to trzeba byłoby najpierw według instrukcji nogi do blatu, więc tak żeśmy połapali, żeby nam się to nie przewróciło, żebym mógł pokazać. A to normalnie przekładamy śrubki przez otwory. Otwory widzę, że pasują, ponawiercane są dobrze. O, tak to ma wyglądać. Tu jeszcze pokażę, bo też jest to ważne. Są numerki. Są numerki. Takie same numerki mamy na nogach. Więc tu nie będzie pomyłki. Dwójeczka, dwójeczka. Także tu nogi nam pasują. Wszystko to dokręcamy. Znaczy przykręcamy najpierw, dokręcać każą na samym końcu, więc potem będziemy to wszystko mocować, jak się już nam ustawi. Przymocujemy nogi, weźmiemy się za tą stopę i za ramię to dociskowe, ewentualnie i jeszcze te poprzeczki. Mocujemy poprzeczki trzymające nogi. To tak samo są poznaczone, jak widzicie. Dwójeczka przypisana do nogi numer 2. Tu jest jedynka, tak jak pokazywałem. I pod blatem, i na nodze numer 1, sorry, bo ja mówię 2, a to jest 1. Na razie tak jak pokazuję, palcami tylko łapiemy. Potem będziemy to wszystko zaciskać kluczem. Klucze, widzę, ampule są dorzucone do tego. Także będziemy ampulami dokręcać to wszystko. Mamy założone poprzeczki. Wszystko ładnie pasuje, więc nie mieliśmy z tym problemu. No i teraz bierzemy się już tutaj za górę, za te ramię i za ten tłok. Tu mamy ramię. Teraz mocujemy. Wszystko pasuje, tu nie trzeba, tak szczerze powiedziawszy, instrukcji. O, tu nawet fajnie jest zrobione, że stopka się opiera o blat. Także pewno się nie da docisnąć tego mocniej, tylko tyle, ile po prostu będziemy dociskać. Zaraz to skręcimy i sprawdzimy. Dokręcamy, każą zostawić troszkę luzu, by ramię chodziło. Także w ten sposób, no, działa. Trzeba będzie paluszkami ustawić, bo jednak wahadło jest ruchome. O, elegancko.
Jak być powinno. Nie wiem, jak to dalej poleci. Nie, dalej widzę, też się nie odchyla. Także tyle maksymalnie się odchyli. Można odsunąć całkowicie, aby tylko w głowę nie dostać. No i tą pulpę będzie można normalnie nakładać. No tutaj to trzeba będzie jednak radzić sobie drugą ręką. No ja teraz nie mam zajętą przez kamerę, ale nie ma to żadnego znaczenia. No elegancko to wszystko wygląda, bardzo mi się podoba. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie działać. Na razie podociskamy wszystkie wkręty śruby, żeby to było stabilne. No i będziemy eksperymentować.